Bracia i siostry, nowa dostawa produktów, między innymi Atlantis, oryginalny środek firmy Kulbacki. Produkcja mojej firmy. Wszystkie produkty firmy Kulbacki produkcji. Więcej informacji na telefon. Super opakowanie, 5 kilo. To się daje aż 4 razy w tygodniu. Teraz bardzo ważne dawać w ciągu lotów też. I dla rozpłodowych, i dla wszystkich gołębi. Żadnej choroby młodych, nic. Zdrowe, zdrowiutkie, piękne gołębie. Coś fajnego współpracować z naturą. Kto chce jeszcze sobie zamówić, jak najszybciej dać mi znać. Jutro już wysyłam. Dzisiaj zamawiasz, jutro już wysyłam. Albo od razu ten sam dzień. Atlantis, the best mineral food for pigeons. Very important to give this now. Mega super zdrowe produkty życia. Przekonasz się sam, że mam najlepsze produkty na świecie. Zamów tylko jeden produkt na początek, ASCAPILARCOCCI. I sam się przekonasz w swoim gołębniku. Produkt dla wszystkich ptaków, dla wszystkich zwierząt. ASCAPILARCOCCI. Absolutne zdrowie. Wysyłam bezpośrednio na Twój adres. Obojętnie gdzie mieszkasz. Czy Australia, czy Ameryka, czy Europa, czy Japonia, czy Arabia. Pozdrawiam.